Cześć! Jeśli Wam również znudziło się siedzenie w domu, wszystkie książki już przeczytaliście, a filmy obejrzeliście, podejmijcie się krótkiego i prostego eksperymentu. Do eksperymentu będziemy potrzebować kilka kieliszków do wina, które najlepiej, żeby różniły się między sobą wielkością i pojemnością, trochę wody oraz strzykawka, z pomocą której będziecie mogli napełnić kieliszki. Co robimy? Po pierwsze, musimy ustawić kieliszki na stole bądź w blacie, a następnie je uzupełnić wodą. Tutaj polecam ściągnąć jakąś aplikację z pianinem bądź tunerem na telefon i z pomocą tej aplikacji nastroić naszą szklaną harfę. Jak już nastroiliśmy nasz instrument, możemy nauczyć się grać jakąś prostą melodyjkę. Ja nauczyłem się grać motyw z Harry'ego Pottera.